Elo, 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 ziomy, z tej strony RychuPlayer i zapraszam was na szóst... nie, na ósmy, tak, to jest chyba ósmy odcinek z serii Rychu Info. Dzisiaj przedstawię wam najlepsze klawiatury i najlepsze pady dla graczy. Bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. Pierwszą klawiaturą, jaką bym wam, znaczy pierwszą kategorią, jaką bym wam chciał przedstawić, to są najlepsze klawiatury membranowe, tak samo jak poprzedni odcinek z myszek, który się ukazał, polecam obejrzeć. I jak ktoś i tam był, co ja chciałem powiedzieć, kurna, szybko, Rychu, myśl. I tam przedstawiałem myszki w czterech kategoriach, tutaj mam tylko dwie klawiatury, dwie kategorie klawiatur, no i po prostu pady. Odcinek będzie dosyć krótki, bo tu mimo wszystko nie ma nie wiadomo czego do przedstawiania. No dwie, dwie kategorie po trzy klawiatury, więc tak w sumie szału aż nie ma, ale przedstawiam to, co uważam, że jest najlepsze. Pierwsza kategoria to będą najlepsze klawiatury membranowe. Przejdźmy zatem do według mnie najlepszej klawiatury membranowej. Jest to Microsoft Wired Keyboard dwieście. Klawiatura ta kosztuje pięćdziesiąt złotych, czyli po prostu kompletne grosze. Dostawcą jest oczywiście Microsoft. Klawiatura ma sto cztery klawisze. Trwałość tej klawiatury to dwadzieścia milionów kliknięć i klawiaturę oceniam na dziewięć. Porządna, solidna klawiatura, nie ma żadnych bajerów wyglądowych, żadnych podświet-, żadnego podświetlanego R G B. Po prostu miód malina, nie ma szaleństw, dzieje się ładnie, fajnie to wygląda. Zdecydowanie polecam tą klawiaturę. No i oczywiście sposób podłączenia U S B. Druga klawiatura w tej kategorii to Roccat Isku Illuminated. Klawiatura ta kosztuje dwieście złotych, dostawcą jest, co ciekawe, nie Roccat, tylko Logitech. Klawiatura ta posiada sto dwadzieścia trzy klawisze, czyli sporo. Brak danych, jeśli chodzi o trwałość tej klawiatury, nie wiadomo, ile ta klawiatura wytrzyma. I oceniam tą klawiaturę oczywiście na osiem, taka tradycyjna ocena, jeśli chodzi o klawiatury, bo tak w sumie ciężko ocenić klawiatury niżej, bo ciężko w sumie zepsuć klawiaturę, ale też trzeba się napracować, żeby o-, żeby, żebym ocenił na przykład tą klawiaturę wyżej, bo mimo wszystko jednak taka według mnie ósemka to jest taka typowa ocena dla klawiatury, więc ta myszka, ta myszka kurwa, ta klawiatura zasługuje zdecydowanie na taką ocenę. No i sposób podłączenia oczywiście U S B, bo jak żeby inaczej mogło być, Rychu? No pewnie, że tak, dobra. Kolejna klawiatura to Logitech Wave Y U V dziewięćdziesiąt. Jest to trzecia klawiatura w klasyfikacji jakby najlepszych klawiatur membranowych i oczywiście ostatnia w tej kategorii, o, w tej kategorii, żeby nie było, tylko w tej kategorii.
I ta klawiatura kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, to są grosze. Oczywiście różne modele są, bo tak samo, bo jest model właśnie ten, co przedstawiłem. I, I, Y, U V dziewięćdziesiąt, K trzysta pięćdziesiąt albo M K pięćset pięćdziesiąt. Są trzy modele tej klawiatury. I najtańsza kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, a najdroższa nie mam pojęcia ile. I wolę nie wiedzieć. <laughs> Dostawcą jest oczywiście Logitech, liczba klawiszy sto dwadzieścia, brak danych jeśli chodzi o trwałość, no i ocena taka typowa, mo-, taka typowa klawiaturka oceniam na osiem. Fajny wygląd ma w sumie, taki, taki designerski można powiedzieć, całkiem przyjemnie to wygląda. No i sposób podłączenia, oczywiście U S B, bo czemu by nie? No i przejdźmy teraz do już potężniejszych sprzętów. Kolejna kategoria, jaką bym wam chciał przedstawić, to są najlepsze klawiatury mechaniczne. Najlepszą klawiaturą mechaniczną aktualnie na rynku według mnie jest to Natec Genesis R X osiemdziesiąt pięć. Klawiatura ta kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych, dostawcą jest Natec, sto cztery klawisze posiada ta klawiatura, brak danych jeśli chodzi o trwałość, no i oceniam na dziewięć, bo ta klawiatura naprawdę jest super, znakomita jest ta klawiatura. Oczywiście posiada mechaniczne przełączniki Kalich Brown, wiadomo. Bardzo fajna klawiatura, nawet z wyglądu mi się bardzo podoba. W ogóle te logo Genesis, chyba najbardziej ze wszystkich log, log, jak to mówi się, logów czy jak? Dobra, z tych wszystkich znaczków najbardziej podoba mi się właśnie Genesis, naprawdę śliczne to jest, świetna ta klawi-, świetnie w ogóle wygląda ta klawiatura. No i jeszcze do tego sposób podłączenia oczywiście U S B. Klawiatury łączone bezprzewodowo to jest po prostu masakra, katastrofa. Sam miałem klawiaturę kiedyś, ale to nie była oczywiście mechaniczna, to była naj-, najzwyklejsza membranowa. Em, i, był, i ło-, była łączona po prostu, e, na Bluetootha bezprzewodowo. Ile ja się z tym namęczyłem. O matko i córko, no po prostu męczarnie przeżyłem największe. Mi chyba... O, przesyłanie YouTube'a włączyłem, lipa. Kurde, no normalnie masakra, ile ja to podłączałem. O Boże, normalnie szkoda gadać, tak się męczyłem z tą klawiaturą, że mówiłem, że ja jej normalnie przypierdolę niedługo. No męczyłem się strasznie. Teraz mam... Te, teraz mam klawiaturę mechaniczną, piękną, ładną z Logitecha. Świetna klawiatura, podoba mi się osobiście. Mam, mam specjalne wyciszacze pod przyciski, zwłaszcza tych przycisków, któ-, które używam, takich nie słychać. Naprawdę, na U S B typowa, fajna, mechaniczna klawiaturka. Ja nie mam pytań, klawiatura jest świetna, podoba mi się i to mi zdecydowanie wystarczy. Ale przejdźmy do kolejnej klawiatury. Jest to klawiatura Modecom Volcano Gamer.
Klawiatura ta kosztuje trzysta trzydzieści złotych, dostawcą jest Modecom. Liczba klawiszy tej klawiatury to sto cztery. Brak danych znowu, jeśli chodzi o trwałość tej klawiatury. Klawiaturę oceniam na dziewięć, bo przede wszystkim wygląd mi się bardzo podoba. Logo Modecomu też jest bardzo fajne. I to specyficzne czerwone podświetlenie, chociaż trochę niektórzy mówią, że to jest takie trochę starodawne, jeśli chodzi o klawiatury. Ale mi się to czerwone podświetlenie podoba i ta klawiatura zdecydowanie zasługuje. Teraz trochę mikrofon przesuwam. O, teraz lepiej. Podoba mi się bardzo i kurde, nie przesyłanie, program do nagrywania. Dziękuję. I podoba mi się to, naprawdę jest co podziwiać w tej klawiaturze, muszę przyznać. No i sposób podłączenia tej klawiatury to oczywiście U S B. Praktycznie tutaj nie widać, bo wybrałem taki trochę obrazek, ale sposób podłączenia tej klawiatury to jest U S B, tak jak mówiłem. No i klawiatura, która z tych wszystkich i membranowych, i mechanicznych, które dzisiaj przedstawiłem, podoba mi się zdecydowanie najbardziej, to klawiatura Roccat Ryos M K F X. No ale cena też się może nie podobać, siedemset pięćdziesiąt złotych. Ja pierdolę, za co w klawiaturze siedemset pięćdziesiąt złotych? No kurwa mać, no żeby klawiatura tyle kosztowała. No proszę was, jak klawiatura może kosztować kurna prawie osiemset złotych, do, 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 do ośmiuset niedaleko. No to już pod tysiąc podchodzi, no halo, no to jest przesada, naprawdę. Bez przesady. Ale to podświetlenie jest genialne, więc za to podświetlenie troszkę przymknę oko na cenę. Dostawcą tej klawiatury jest oczywiście Roccat. Liczba klawiszy to... Znaczy liczba klawiszy, liczb, tak, liczbę klawiszy sto dwanaście posiada klawiszy ta klawiatura. Trwałość pięćdziesiąt milionów kliknięć, potężna trwałość, naprawdę. Chyba nie spotkałem się z trwalszą klawiaturą, tak mi się wydaje. Oczywiście tutaj widzimy, tu o, jest podstawa na, jest podstawa pod nadgarstki, dzięki temu nadgarstki się nie męczą i to bajer, ale użyteczny, bo wiem, że jest jakaś choroba związana z tym, jak na przykład za długo się przesiaduje przed, z rękami w jednej pozycji na klawiaturze i wtedy nadgarstki się męczą i to jest jakaś choroba, ale nie powiem wam dokładnie jaka, bo nie wiem, ale wiem, że taka jest. Oczywi-, oczywiście jak ktoś możecie sobie poczytać w necie i ewentualnie napisać mi w komentarzach, jak to się nazywa, ale wiem, że taka choroba istnieje, więc grubo bym powiedział. Klawiaturę tą oceniam na osiem, może na pewno dostałaby dziewięć, gdyby kosztowała trzy stówy, ale ja nie wiem, za co te siedemset pięćdziesiąt złotych. Za tą trwałość i za to podświetlenie, no bez przesady. No i może ewentualnie za tę podstawę, no ale bez przesady, podstawka, podświetlenie i, te pie-, i ta trwałość to nie kosztuje aż tyle, no. To jest jednak przesada, no to jest zdecydowanie przesadzona cena. No i sposób podłączenia, oczywiście U S B. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o Klawiatury. Teraz przejdę do najlepszych padów. Ogólnie pady nie mają żadnego, żadnej klasyfikacji pod pewną kategorię, tylko po prostu najlepsze pady mam wam do przedstawienia. Top pięć najlepszych padów, a więc bez gadania przechodzimy. Chciałem z tego zrobić dwa odcinki, ale to jest bez sensu, bo jeden odcinek z klawiatur trwałby dziesięć minut. No bez przesady, ja nie będę robił takich krótkich odcinków. Na pady dojdzie może z sześć minutek, więc taki chociaż te piętnastominutowe odcinki, żeby z tego Rychu Info dropiły. Wiem, że wtedy co gadałem o targach E trzy, to zajęło mi czterdzieści pięć minut, no ale tam ile było gier do przedstawienia. Wiadomo, że recenzje, zapowiedzi i premiery będą trwać dłużej niż testy takiego sprzętu, no ale chociaż żeby piętnaście minut z tego wyciągnąć, bo trochę za szybko czasami idzie. Więc przejdźmy do najlepszych padów. Najlepszy pad według mnie jest to pad Microsoft Xbox, Xbox trzysta sześćdziesiąt Controller, czyli kontroler do Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Pad ten kosztuje sto dwadzieścia złotych, dostawcą jest oczywiście Microsoft, oceniam go na dziewięć. Oczywiście dalej oceniam w skali od zera do dziesięciu. I czemu ja w ogóle to mówię, co ka-, co odcinek, skoro i tak wiadomo. No tak, ciekawe. Oceniam na dziewięć, a pewnie oceniam w skali na pięć. No kurwa, przyjebany. Dobra, Wszy-, wszystko wiadomo. Wszystko wiadomo, jak oceniam. I gitara. I sposób podłączenia oczywiście U S B. Wybrałem ten, ten pad, bo jest on, on według mnie najciekawszy, fajnie wygląda, przełączniki ma naprawdę ciekawe, to nie są takie, takie typowe flaki z olejem, że się tutaj nie podoba nic, tylko takie, takie, taka porządna z krwi i kości, porządny z krwi i kości joystick. Cenę ma niezłą, naprawdę, naprawdę jest, jest co jakby, jest co podziwiać. Trzeba przyznać. Przejdźmy do kolejnej, do kolejnego sprzętu. Jest to Razer Raiju. Kosztuje osiemset złotych. I w tym momencie facepalm wszyscy z was. Ja też zrobiłem takiego facepalma, gdy przeszuku-, gdy przeszukując internet wpadłem na tego pada i ujrzałem tą przepiękną cenę. Ja pierdolę. Za co? Za co tyle? dwieście złotych za pada to już jest mnóstwo. Ale osiemset? A może ja po prostu nie skomentuję, nie będę tego mówił, bo jeszcze pierdolca dostanę. Tr-, sz-, szlak mnie trafi i na nagraniu umrę i ja, ja tak nie chcę. Przejdźmy dalej. Po prostu bez komentarza zostawmy cenę. Cena, mówiłem, ktoś chce, to niech se cofa i słucha tego, jak się irytuje, ale dla tego, aby ciśnienie spadło mi z czterystu do jakichś takich trzystu pięćdziesięciu może, Omów, dyskutujmy dalej. Dostawcą tego pada jest oczywiście Razer, Razer. Oceniam, oceniam ten pad na osiem i jest on oczywiście łączony za pomocą kabla U S B. Fajny pad, ogólnie wygląd mi się w nim podoba i ma takie fajne tutaj, nie wiem czy widać, a takie szkiełko ma. No starałem się dobrać mniej więcej dobry obrazek. Takie szkiełko tutaj całkiem przyjemne widać i to jest fajne według mnie i ogólnie tak wzoruje się na PlayStation, wzoruje się na padzie PlayStation cztery. Fajne ma tutaj te drążki. Naprawdę to jest całkiem ciekawe, no ale oczywiście to, co mi się nie podoba, to jest cena, ale ja o cenie nie będę mówił, bo mnie szlak trafi i umrę. A mimo wszystko na tym świecie trochę pożyć jeszcze bym chciał. Dlatego dla własnego dobra przechodzę do kolejnej, dla, do kolejnego joysticka. A kolejnym joystickiem jest Microsoft Xbox One Controller. Kosztuje dwieście złotych, no tak mówię, tak jak mówiłem. Jak tyle kosztuje pad, to już jest całkiem sporo, ale jeszcze do pierdolca mnie nie doprowadza. Osobiście fajnie mi się gra na tym padzie, bo mam takiego ziomka, to jest mój były sąsiad zresztą, nazywa się Miłosz, pozdrawiam cię Miłosz zresztą, dobra, dobra mordeczko moja. I gramy sobie na przykład w Minecrafta, w FIFA u niego i on ma oczywiście Xbox, on ma oczywiście Xboxa One'a i naprawdę przyjemnie się gra, polecam tego pada, naprawdę, świetny pad, fajny wygląd, polecam. Dostawcą jest oczywiście Microsoft. Tego pada oceniam na osiem, bo tak w sumie nie ma żadnych fajnych bajerów, dzięki któremu mogłoby to wpłynąć na moją wyższą ocenę, ale jednak najgorzej nie jest mimo wszystko, czyli jest się z czego cieszyć, trzeba powiedzieć. Jest to niezły pad i do Xboxa, i do Xboxa One'a, i do P C ta. Może wadą jest to, że, że jest podłą-, że nie ma podłączenia, że, znaczy ma podłączenie U S B, ale większość to jest podłączenie bezprzewodowe. Bardzo rzadko spotyka się kontroler do Xboxa One'a, który ma kabel. Bardzo często jest to bezprzewodowe łączenie. No i niestety to jest trochę wadą, bo niektórzy jak nie lubią się z tym bawić, to, to trochę się wkurzą i wyda to tak naprawdę pieniądze w błoto. Gdyby było na U S B, może byłaby ta dziewiątka, bo bezprzewodowe łączenie nie zawsze jest dobre. No i No i niestety, no czasami tak musi być. I kolejny kontroler to jest, można powiedzieć, trochę mik-, to jest trochę kontroler, to jest trochę ulepszony kontroler od Xboxa One'a, ale dlaczego jest niżej od, od jakby podstawowego kontrolera, zaraz wam powiem. Nazywa się on Microsoft Xbox One Controller Elite, kosztuje pięćset pięćdziesiąt złotych. Oczywiście za chwilę mogę dostać regularnego szału, dostanę pierdolca, ale o cenie już się nie wypowiadam dalej. Dostawcą jest oczywiście Microsoft, oceniam go na osiem. I tutaj także w zależności może być U S B, ale podobnie jak od zwykłego, jak zwykły kontroler od Xboxa One'a, częściej jest łączenie bezprzewodowe. I to jest taki trochę, wygląd mi się całkiem podoba, bo tutaj to, to o, bardzo fajne, to jest, to mi się podoba. I taki jednolity kolor, taki trochę na wzór kontrolera od Nintendo Switch. Taki trochę wzór jest od tego. I to jest całkiem przyjemne i fajnie to wygląda, czyli naprawdę wygląd tego kontrolera to jest chyba jego największy plus, tak mi się wydaje. No ale poza tym, no cena przesa-, cena jest trochę przesadzona. No i to, że często trafiamy na, na kontrolery tego typu łączone bezprzewodowo. Na, tak jak mówię, niektóre łączenia bezprzewodowe po prostu potrafią przysporzyć więcej nerwów niż moje gadanie o tej cenie, czyli no czasami tak bywa, no i trudno. Bywa i tak, że czasami trzeba się z tym przegryźć. No i ostatni nietypowy kontroler, który chciałbym wam przedstawić, to jest Razer Atrox Arcade Stick. Kosztuje on siedemset czterdzieści złotych. Facepalm, czy nie facepalm, cena przesadna, mimo że jest on całkiem specyficzny, o czym za chwilę oczywiście powiem. Dostawcą jest Razer, oceniam go na siedem. No i jest on, on jest łączony tylko i wyłącznie na kabel U S B, czyli to jest niezłe. Tego kontrolera, on jest trochę zrobiony tak trochę na wzór Xboxa trzysta sześćdziesiąt, bo widzimy tutaj ma, ma kolorystycznie podobny do Xbox, do kontrolera od Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ale on się nadaje tylko i wyłącznie do peceta. Całkiem nawet przyjemnie, muszę powiedzieć, gra się na tym na pececie, ale cena po prostu szaleńcza. No i przede wszystkim ta cena wpływa na to, że oceniam niżej, znaczy dziewiątki tak czy tak bym nie dał, bo to jest jednak taki trochę specyficzny wygląd, trzeba się długo przyzwyczajać, czyli no na dziewiątkę nie zasługuje, ale gdyby nie cena, to może na tą siódemkę bym się zdecydował, no ale trudno, no nie uda się.
Jak z ceny zjedzie, może kiedyś tą ósemkę dostanie. Dobra. Tymczasem ja wam dziękuję za odcinek, sprawdzę, czy się nagrywa końcówka, oczywiście, że się nagrywa, pięknie. Ja wam dziękuję za odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostaw widzu drogi łapkę w górę, jeśli ci się spodobało. Napisz fajny komentarz, strzel subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych materiałów na moim kanale. Kanał, jak widzicie, mocniej ruszył, teraz więcej nagrywam. Bo przede wszystkim chcę znowu pociągnąć Game Dev Tycoon, Drakensanga Online chcę pociągnąć. No a tutaj tych testów sprzętów trochę mam przygotowanych, więc teraz będę się uwijał, więc dwa odcinki dziennie musowo będą wchodzić, więc przygotujcie się, jest co oglądać. Na razie, cześć, pompa bęk.